Ja też. Cieszymy się, że wszystko idzie do góry. Ej, czekaj, czekaj. Nie, nie idzie wszystko do góry. Idzie tylko Bitcoin. I co teraz? Żałujemy, że nie kupiliśmy Bitcoina. Czemu kupujemy altcoiny? Miało być tak pięknie. Spokojnie. Bitcoin zawsze idzie pierwszy do góry. I o ile o tym wiem, w żadnym cyklu tego nie zrobiłem, bo się obawiałem, że stracę te zyski na altach. A czemu się obawiałem? No bo alty idą do góry jak zwariowane. I w tym cyklu jest tak samo. Mając Bitcoina teraz i w przyszłym roku sprzedając Bitcoina w alty, oczywiście byłaby to najlepsza opcja, ale no jak zwykle mm, no nie chcemy stracić, bo na przykład są takie alty, które poradziły sobie lepiej niż Bitcoin, na przykład Solana, S U I i tak dalej. Także będąc w altach i tak średnio jesteśmy no troszkę gorzej niż jakbyśmy byli wszystko w Bitcoinie, ale w przyszłym roku, tak jak zawsze, alty zdominują rynek i znacznie szy-, szybciej będą nam rosły, dawały nam lepsze zyski. Wystarczy być cierpliwym. Ale dzisiaj porozmawiamy sobie o ciekawej opcji inwestycji w opcje. O, dlaczego? Ponieważ przy tych cenach czy Bitcoina, czy Ethereum grać futures na dźwigni jest trudno. Sami widzieliście kilka moich e, filmików, gdzie wchodzę na rynek, no to wiadomo, wyrzuciło mnie. Czasami się udało, czasami się nie udało. I ogólnie, żeby to było zyskowne regularnie, miesiąc na miesiąc, zarabiać na tym pieniądze, no to niestety nie da się. Trading jest niesamowicie trudny. Ja traduję już dobre z osiemnaście lat i wam powiem, że day trading jest tylko stratą czasu. Swing trading i long term trading jest, jest oczywiście troszkę lepszy. Głównie jeżeli chcecie grać na futures, to e, musicie zaczynać od e, wykresów tygodniowych i dopiero jak wykresy tygodniowe pokażą wam trend, decydować się coś tam na dniowych dodawać, odejmować. Wszystko poniżej jest niestety bardzo, bardzo ryzykowne. A w ogóle poniżej czterech godzin to w ogóle bym się tymi wykresami nie interesował. To takie nawiasem na, jeśli chodzi o gry na dźwigni, na kontraktach futures czy czymś podobnym, Forexie i tak dalej. Opcje są o tyle lepsze, że uwaga, w opcjach nie interesuje nas cena, jeżeli data wygasania naszej opcji jest daleka. My w opcjach wybieramy sobie datę, w której powiemy, ok, powiedzmy w stycz-, koniec stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego S and P, czy Nasdaq, czy Bitcoin będzie miał taką i taką cenę. Jeżeli tak się stanie, dostajemy nasze, nasze zyski z tej opcji. Jeżeli nie, no to wiadomo, opcja wygasa i nic więcej nie tracimy. Naszym jedynym kosztem jest koszt zakupu tej właśnie opcji, gdzie są e, różne koszty zakupu w zależności od em, właśnie instrumentu. Im dalej w czasie oczywiście te opcje będą tańsze, im większa różnica ceny, te, te opcje będą tańsze. Więc pokażę Wam tutaj dwie platformy, pokażę Wam Bybit i pokażę Wam Deribit. E, tutaj będziecie mieli linki i referencje do tych dwóch platform, oczywiście pod filmem. E, wykorzystamy sobie tutaj cykl, jeśli chodzi o wejście w te, w te trady, bo można tak nazwać, e, bo ważne w opcjach jest to, że na przykład tym styczniu, jeżeli wybierzemy sobie już na przykład opcję na Bitcoina, e, która będzie, powiedzmy sobie tak, kupuję opcję powiedzmy za pięćset dolarów, że Bitcoin koniec stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego to będzie sto tysięcy. Powiedzmy, płacę za tą opcję pięćset dolarów i to jest tyle. Tyle mogę najwyżej stracić. To pięćset kupuję i więcej tego nie odzyskuję. Jeżeli Bitcoin między teraz, czyli listopadem, a styczniem spadnie nam z tych osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy, jakie jest teraz, do pięciu tysięcy nawet, ale przed końcem stycznia wróci nam do stu tysięcy i powyżej, to my dalej jesteśmy w rynku i dalej na tym zarabiamy. Co na kontraktach futures jest niemożliwe, już byśmy tysiąc razy byli wyrzuceni i stracili wszystkie nasze depozyty, jeśli chodzi na giełdę. W opcjach właśnie wybieramy sobie tylko okres czasu, w jakim sądzimy albo przewidujemy, cena bitcoina czy jakiegokolwiek instrumentu będzie osiągnięta, czyli datę i oczywiście wysokość tej ceny. I reszta nas nie interesuje. Płacimy za to tyle i tyle i albo mamy na tym pieniądze, albo nie mamy na tym pieniędzy, nie ma żadnego dodatkowego ryzyka. I to jest, co tak na dobrą sprawę profesjonaliści robią najbardziej, bo nie chcą być wyrzuceni przez, no nie jakby nie było, jakby nie patrzeć, duże wahania naszego rynku krypto. I dzisiaj właśnie chciałbym Wam przedstawić opcję na Bitcoina oraz ciekawe wejście na Ethereum. Ponieważ Bitcoin miał już swój ruch, Bitcoin jest już powyżej all time high, a Ethereum nie jest. Pokażemy sobie platformę Bybit i pokażemy sobie, jak mówiłem, platformę Deribit. Platforma Deribit na większa pozycja jest bardziej płynna, więc no niestety Bybit nie ma tej płynności, ale takie mniejsze kilkaset dolarów wejścia to jak najbardziej Bybit wystarcza.
Ym, I wybierzemy sobie tutaj opcję. E, Jest taka opcja bodajże dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego piątego. Więc według cyklu e, top tego cyklu Bitcoina, czteroletniego cyklu Bitcoina będzie około października, września czy nawet sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Więc taka opcja, która wygasa nam końcem września dwa tysiące dwudziestego piątego, wydaje się być ciekawą opcją do zakupu. A tym bardziej, że no Ethereum nawet jeszcze nie przebiło swojego all-time high. Czyli jeżeli byśmy kupowali takie opcje około cztery, cztery i pół, pięć tysięcy, wydaje mi się, że to jest raczej sensowna cena, jaką Ethereum osiągnie no, około top tego cyklu byka. Niektórzy mówią, że to będzie spokojnie dziesięć tysięcy, a może więcej. No więc skoro Bitcoin zrobił nowy all-time high, to Ethereum w przyszłym roku ma bardzo duże szanse, żeby zrobić all-time high. I na tym e, będziemy opierać naszą tutaj inwestycję w, uwaga, opcję na Ethereum. A teraz przyjrzyjmy się tym platformom i jak one wyglądają.
Tak oto wygląda platforma Deribit. Tutaj widzicie na samej górze, jak otworzycie sobie aplikację, macie do wyboru Spot, Futures, Options i Margin. To jest tak zwane Unified Trading Account, które ma mm, tutaj Bybit. I to jest o tyle wygodne, że ten sam kapitał może grać na każdym z tych rynków, nie trzeba przerzucać e, pieniędzy z jednego do drugiego tutaj mm, i można bezpośrednio kupować futures i spot za te same pieniądze w tym samym depozycie, co mi się akurat podoba. No i opcja, o której mówię, oczywiście tu mamy opcję na Bitcoina. E, wybierzmy sobie datę, o której mówiłem, czyli dwa tysiące dwudziesty piąty. Oczywiście musimy tutaj dać na Pro, bo inaczej nie będziemy wszystkiego widzieć. Jest dwudziestego szóstego września, to był wrzesień, nie październik. dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego piątego na Bitcoinie mamy takie opcje. Mm. To są oczywiście call nas obchodzą, czyli opcje na wejście w górę, tak? Bo opcje call to są, że cena idzie do góry, zarabiamy, opcje put to są opcje, że cena spada, to zarabiamy. Czyli nas interesuje opcja, e, niewiele ludzi e, liczyło średnią, jaką Bitcoin powinien osiągnąć e, przy top tego cyklu. Jak obejrzycie sobie ostatni film Plana B na YouTubie, no to taka przewidywana tego cyklowa, tego cyklu cena średnia, ja nie mówię już tam nie wiadomo jakie e, tutaj wahania ceny przy końcu, czy tak zwane e, blow off top, jak oni to mówią, mówię o średniej cenie, jaka powinien Bitcoin osiągnąć, jest bardzo trudna dla zrozumienia dla wielu ludzi, bo, no bo jak mogą być takie niesamowite ruchy na Bitcoinie, ale po raz kolejny Bitcoin udowadniał, że takie ruchy były, jak wszedł z dwustu do ośmiu tysięcy, jak wszedł z ośmiu tysięcy do siedemdziesięciu tysięcy i tak dalej, i tak dalej. Już nie mówię o tych wcześniejszych okresach. E, no więc wszyscy spodziewają się, że to będzie top sto dwadzieścia pięć tysięcy, dwieście pięćdziesiąt tysięcy, ale jeżeli popatrzymy na średnią, jak to było, weźmy, uwzględnimy oczywiście to, że te ruchy wahania Bitcoina są mniejsze z cyklu na cykl, to również to jest uwzględnione, to uwaga, Bitcoin, e, powinien osiągnąć cenę trzystu tysięcy, źle, pięciuset tysięcy dolarów, czyli pół miliona. Jeden Bitcoin przy top tego cyklu powinien wynosić pięćset tysięcy. Tu ja nawet takiej opcji nie widzę, żeby kupić na Bitcoinie. E, no ale popatrzcie. Dlatego zobaczymy też na Deribita, bo Deribit ma dużo więcej opcji. E, tutaj mamy maksymalną cenę, jakbyśmy chcieli kupić Bitcoin za trzysta tysięcy i tą opcję można teraz kupić za cenę, tutaj widzę od razu dwa tysiące dwieście, a cena rynkowa to jest tysiąc siedemset. Czyli bardzo mało ludzi sądzi, że tak będzie. Ale oczywiście przejdźmy do Ethereum. Bo interesuje nas Ethereum oczywiście, dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego piątego. Mamy tutaj takie ceny. Wybierzmy sobie. Ok, tu jest jakoś inaczej pokazane to. Czemu inaczej niż na Bitcoinie? A nie, to samo, dobra. Gdzieś tu była opcja, żeby zaznaczyć tylko call, ale nie widzę, nieważne. To przejdźmy sobie do ceny jak najwyższej, dwudziestego szóstego września jeszcze raz. Czyli najwyższa cena na Ethereum to jest czternaście tysięcy. Nawet nie ma takiego rynku, nie ma takich cen tutaj. Więc zobaczmy sobie na może cenę bardziej tutaj dostępną, powiedzmy cztery tysiące sześćset. I proszę, calls cztery tysiące sześćset w tym momencie kosztuje, gdzie jest ta cena ask? czterysta, nie, pięćset dziewięćdziesiąt osiem, pięćset dziewięćdziesiąt osiem dolarów.
Em, W opcjach jest y, dużo takich y, s- bardzo wyspecjalizowanych y, e, właściwości jak delta, gamma, alfa i to wszystko e, polega na tym, iż e, powiedzmy kupujemy sobie opcję cztery tysiące sześćset za pięćset dolarów w tym momencie i jeżeli mm, do tej ceny cztery tysiące sześćset dodamy powiedzmy te pięćset dziewięćdziesiąt osiem, to zarabiamy dopiero, jak Bitcoin przebije cenę pięć tysięcy sto. Ale jeżeli bit, e, przepraszam, Ethereum, ale jeżeli Ethereum kontynuuje nam tą drogę do góry, zarabia sześć tysięcy, siedem tysięcy, to te pozostałe specyfikacje jak delta i tak dalej powodują to, że nasza opcja bardzo szybko zbliża się do tej ceny prawdziwej Ethereum. Czyli jak to Ethereum nam pójdzie do tych sześciu, siedmiu czy ośmiu tysięcy, nasza opcja dalej rośnie, tak? I, i zbliża się jak najbardziej do tej realistycznej ceny, e, tutaj Ethereum w tamtym, w danym momencie, czyli w, w przyszłym roku. Jeżeli wcześniej osiągnie się ta cena, to tym bardziej. Możemy wziąć zyski wcześniej oczywiście i zreinwestować. E, no ale skoro spodziewamy się, że to będzie gdzieś około tego czasu, to raczej, e, lepszą opcją wydaje mi się będzie po prostu czekać do tego czasu. E, popatrzmy sobie teraz na Deribit. Więc to jest platforma Deribit. E, zobaczmy sobie na Ethereum. To jest oczywiście september, czyli wrzesień, dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli dokładnie ta sama data. I przejdźmy sobie do ceny cztery i pół ma Deribit. cztery i pół w tym momencie można kupić od razu za czterysta trzydzieści siedem dolarów, czyli jest tańsze. No jak mówiłem, Deribit jest bardziej płynny, czyli ceny są tańsze. Em, no i tutaj mamy też, e, to delta na początku, widzicie, im, im to delta idzie do góry, tym ta cena zbliża się bardziej do ceny, mm, realistycznej ceny Ethereum. Im jest mniejsza, tym oczywiście większe ryzyko. Czyli taki Ethereum po tej cenie sześć tysięcy, tutaj bardzo zobaczcie, jest zero dwadzieścia siedem delta. I to zero dwadzieścia siedem delta będzie nam się zbliżać do tego, do tej jedynki i powyżej jedynki, to naprawdę za to czterysta dolarów no możemy spokojnie wyciągnąć prawdziwą cenę Ethereum około sześciu tysięcy, może i więcej. Jak Ethereum ładnie przebije powyżej tej ceny, e, to, to zero dwadzieścia siedem będzie się zbliżać do jedynki, jak cena prawdziwego Ethereum będzie się zbliżać do tej naszej wybranej ceny sześciu tysięcy. Jest to trochę skomplikowane, ale ma sens. Tak? Jak dłużej posiedzicie, troszkę sobie po, posiedzicie, potłumaczycie, poczytacie, to To zrozumiecie. Czyli delta rośnie wtedy, kiedy cena realistyczna Ethereum zbliża się do tej naszej ceny wybranej, jeśli chodzi o nasz trade. Czyli jak wybieramy sześć tysięcy, jeżeli cena Ethereum zbliża się do sześciu tysięcy, to to delta rośnie również. Czyli nie tylko zarabiamy na ruchu ceny, ale również zarabiamy na ruchu tego delta. Więc taka double, double leverage, podwójna, podwójna dźwignia. No i w tym momencie bardzo bezpieczne, więc tu na fioletowo jest chyba zaznaczona obecna cena, nie, chyba nie, Ethereum. Hmm. Obecna cena Ethereum, no gdzieś będzie około tysiąc, trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt, to chyba jest obecna cena, tak? Czyli wiemy, że top zeszłego cyklu to było Ethereum za około cztery i pół tysiąca. W tym momencie delta na tym jest zero przecinek cztery, czyli nie najgorsza. I można kupić to dziesięć, ponad dziesięć razy taniej, tak? Czyli za czterysta trzydzieści osiem dolarów kupujemy sobie Ethereum warte cztery i pół tysiąca. Pamiętajcie, że musicie dodać to cztery i pół tysiąca do twojej ceny, jaką zapłaciłeś, zapłaciłaś, czyli jak Ethereum będzie powyżej cztery tysiące dziewięćset trzydzieści osiem kropka czterdzieści cztery, dopiero zarabiamy, tak na dobrą sprawę, no bo musimy uwzględnić koszt naszej opcji oczywiście tak samo do tego, do tej naszej kalkulacji. Czyli za około cztery tysiące dziewięćset możemy się cieszyć, że w końcu zarabiamy, nie? No i jeżeli oczywiście Ethereum przebije to naszą cenę wejścia, to tym bardziej delta zaczyna, zaczyna nam rosnąć i wtedy zaczynają się porządne pieniądze. Dlatego e, dobrze jest kupować takie e, rzeczy, jeśli chodzi o niskie delta, ale jak najbliżej tak zwanej in the money. Jeżeli kupujemy opcję out of the money, czyli za, z ceną dużo, dużo pozarynkową, no to jest większe ryzyko i one są tańsze. Dlatego jak kupuję tę opcję teraz, gdzie jesteśmy ponad tysiąc poniżej tej ceny, to te opcje na dany moment są tańsze. Ale jak mówiłem, w tym momencie e, no, e, wydaje mi się, że to było, nie, nie powinno być to jakieś większe ryzyko, bo w każdym cyklu, jak Bitcoin osiąga nowe all-time high, to wystarczy czekać parę miesięcy i Ethereum również osiąga nowe all-time high. Ale to jest oczywiście tylko założenie, to nie jest ten film, cały film nie jest w ogóle żadną tutaj żadną poradą inwestycyjną, także to jest tylko nasze opcje, które chcielibyśmy Wam przedstawić, że istnieją. Zobaczmy sobie jeszcze na opcję Bitcoina. Więc tutaj wybieramy sobie opcję Bitcoina. Mam w ogóle na Deribicie do wyboru Bitcoina, Ethereum, B N B i Sol, ale niestety widzicie, B N B, Sol i X R P mają najdalej opcję tylko do końca tego roku, no więc niestety jest to niewystarczający czas, żebyśmy takie opcje kupowali, bo my wiemy, że top tego cyklu to są te ostatnie opcje, właśnie wrzesień dwa tysiące dwudziesty szósty. Oczywiście to są zaawansowane opcje Tu jak widzicie te kombosy, to są na przykład opcja call na cztery tysiące, a opcja put na pięć tysięcy, czyli zarabiamy, jeżeli jesteśmy powyżej czterech tysięcy i poniżej pięciu tysięcy, czyli jeżeli nawet pójdziemy w jedną stronę, to jedna z tych opcji nam zarabia, czyli w ten sposób limitujemy ryzy-, ryzyko, nawet jeżeli rynek nie pójdzie w naszym kierunku, mamy dwie opcje, które zabezpiecza nam cenę. Czyli możecie się też tak bawić. Ja tylko chciałem Wam pokazać jedną z prostszych opcji. Przejdźmy sobie do Bitcoina i przejdźmy sobie na tą właśnie zwariowaną cenę, którą powinien Bitcoin osiągnąć przy top tego rynku, cyklu, tego, tego cyklu byka, e, czyli około pół miliona. Załóżmy, że to będzie sto tysięcy mniej, czyli powiedzmy czterysta tysięcy. W tym momencie call za tak zwariowaną cenę nie istnieje. <laughs> Zobaczmy. A, czekaj, bo to nie ten, nie te opcje wzięliśmy. To jest listopad tego roku, a nas interesuje... Jest, interesuje nas dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego piątego. Co, nie ma wyższej ceny? Nie ma wyższej ceny. Okej. Nie ma wyższej ceny, to zobaczmy. Taka opcja z ceną tutaj dwieście osiemdziesiąt tysięcy na Bitcoinie w tym momencie kosztuje tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt sześć dolarów. Czyli kupujemy sobie Bitcoina wartego dwieście osiemdziesiąt tysięcy za tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt sześć. Oczywiście to jest takie bardziej ryzykowne, no ale po, po, patrząc na te numerki jest niesamowicie interesujące. Delta, popatrzcie na delta. <laughs> Delta dla tej ceny to jest zero przecinek zero osiem, więc ta, ta delta jak nam wyskoczy, wow, to będzie coś. Także to można sobie takie jedno kupić dla własnego, e, jak to się mówi, um, moon option. Jakby przypadkiem ten Bitcoin tyle osiągnął, to naprawdę dużo się zarobi z tego tysiąca. E, no ale oczywiście nasza, nasza, nasza tutaj, nasze, jesteśmy zainteresowani tą opcją na Ethereum, jak mówiłem, cztery i pół, pięć, cztery, oczywiście bardziej bezpieczniejsze tutaj zagrywki. O to, to mówię, to jest takie ekstremum, które moglibyście sobie tutaj, jakbyście chcieli. Oczywiście można kupić mniej, nie musicie całego tysiąca kupować. Nawet małe sumy tutaj zrobią cuda. E, także jak najbardziej. No i tak to wygląda. Popatrzcie sobie na tę opcję, bardzo fajna sprawa, przez to właśnie, że nie wyrzuca nas z rynku. Oczywiście te dwie platformy są najlepsze. Deribit, jeśli macie większe sumy, to jak najbardziej są, jest, jest bardziej Wam potrzebny, bo, e, bo właśnie ma większą płynność, większe tutaj e, zasięgi. No a Bybit oczywiście jest to tyle dobry, że możecie sobie grać i na Futures, i na Options, i to wszystko jest z jednego konta. Bardzo, bardzo, bardzo wygodny. E, Jak mówiłem, linki znajdziecie do tych platform poniżej tego filmu. Życzę, życzę Wam dobrych zysków w przyszłym roku. E, Wiadomo, im więcej zagrywek różnego rodzaju, tym większe nasze szanse na wyciągnięcie jak największej kasy z tego cyklu byka. Teraz z wyborem Trumpa naprawdę wydaje mi się, że jest ta gra warta świeczki, bo on nawet myśli o skasowaniu tutaj podatków, e, jeśli chodzi o krypto, zyski z kryptowalut, więc naprawdę może być ten przyszły rok e, najbardziej zwariowanym rokiem w krypto, a jak byliście z nami w pozostałych rynkach krypto, to trudno sobie wyobrazić coś jeszcze bardziej zwariowanego, jeśli chodzi o wzrosty cen. Pozdrawiam, do następnego.